Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj coś innego, dawno nie było żadnego tabletu, a mianowicie Redmi Pad S E osiem kropka siedem w wersji cztery G, czyli to już nam mówi na dzień dobry, że mamy tutaj tablet, do którego możecie sobie podpiąć kartę SIM i korzystać z internetu, czyli takie urządzonko, które staje się no, po prostu niezależnym telefonem, czy jakkolwiek to nazywać, urządzeniem. Dla kogo taki tablet i do czego może się przydać? Nie da się ukryć, że wiadomo, to nie jest telefon, to jest coś, coś większego. Doświadczenia znajomych, rodziny. W większości przypadków tego typu rzeczy lądują u waszych mniejszych pociech, gdzie mogą sobie coś odpalić, jakąś bajkę YouTube'a, pograć w jakieś prostsze gry, gdy jest trochę czasu na to dla nich i myślę, że w takich celach jak najbardziej to urządzonko się spełni. Dla starszych również, jeżeli potrzebują po prostu urządzenia, które będzie miało większy ekran, będzie mobilne, aby móc sprawdzić na tym pocztę, po przeglądać różne rzeczy, internet, YouTube, muzyka, no, czyli standardowe użytkowanie tego typu sprzętu. Wygląd samego urządzenia, powiem Wam, że ciekawy. Z tyłu jest takie fajnie chropowate, e, teksturowana część, która jak dla mnie jest metalowa. Dosyć ładnie to wygląda, występuje w dwóch wersjach, takich srebrnej, szarej. Od góry mamy coś, co jest przydatną rzeczą, którą nie ma już w większości sprzętów, a w Xiaomi prawie zawsze, czyli czy I R D A, czyli możecie sobie skonfigurować to jako pilot do wszelkiej maści urządzeń. Ciekawa sprawa. Głośniki sztuk dwie, które działa, dekodują dźwięk w Atmosie. Od dołu jeszcze port słuchawkowy, co też już jest rzadkością w większości sprzętów mobilnych. Mikrofon, prawa strona power, e, przyciski głośności. No ramka mm, w tabletach mam wrażenie, że raczej jest wskazana i potrzebna, bo gdy biorąc je do ręki, gdybyście wam się kończył tutaj ekran, to byście coś dotykali, więc tutaj za obramowanie moim zdaniem nie ma co narzekać, a wręcz trzeba się cieszyć, że ono jest. I takie moje tutaj zdanie na pewno to w pewien sposób, y, powoduje, że korzystanie z tego urządzenia jest wygodniejsze. E, ekran, który tutaj mamy, jak już sama nazwa urządzenia nam wskazuje, jest to osiem przecinek siedem cala, rozdzielczość tysiąc trzysta czterdzieści na osiemset pikseli, odświeżanie dziewięćdziesiąt herców, jasność do około sześciuset. No wiadomo, nie jest to może najwyższej jakości matryca, no ale cena samego urządzenia sześćset pięćdziesiąt złotych robi to, że jak najbardziej można się przyjrzeć tego typu tematom. No, mm, kąty widzenia, jak widzicie, nie są może jakoś super turbo rewelacyjne. Też to jest jasność maksymalna, więc no trzeba brać tutaj to pod uwagę, że w pełnym słońcu może być lekko problematycznie. Na pokładzie mamy Mediateka Helio G osiemdziesiąt pięć, jeżeli chodzi o procesor, ośmiordzeniowa jednostka taktowana dwa gigaherce.
Czy jest to wystarczający sprzęt, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy użytkowania? Powiem Wam, że może odczuwam lekką jakby, no widzicie, yy, lekki brak prędkości i turbo do ładowania, tak to nazwijmy w tym urządzeniu, no ale nie ukrywajmy się, nie jest to sprzęt, który ma po prostu być demonem prędkości, ma być urządzeniem, które ma działać i to jest chyba jego główna, że tak powiem, cecha. Ile to ma ramu, bo szczerze mówiąc zapomniałem, mamy cztery giga ramu i sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej, czyli no, mogłoby być, wiadomo, tego ramu zawsze trochę więcej, trochę więcej tej pamięci, no ale tutaj cena nam w pewien sposób, nie da się ukryć, e, definiuje, co będziemy mieli w środku tego otóż to urządzenia. Ze specyfikacji z ważnych rzeczy moim zdaniem jeszcze oczywiście to, że jest no Wi-Fi cztery G pięć, dwa cztery i pięć gigaherców, Bluetooth pięć trzy, jest obsługa karty SIM, czyli połączenia z internetem, tak to nazwijmy, dwa giga, trzy giga i cztery giga, nie ma pięciogigowej obsługi tutaj nie, sieci pięć G, więc no tutaj też w pewnym sensie ograniczenie, no ale myślę, że spokojnie jak najbardziej to wystarcza. Na pokładzie jest jeszcze oczywiście bateria, która ma typowo gdzieś sześćset, sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt miliamperogodzin. Myślę, że no około dnia pełnej zabawy spokojnie, jakieś oglądanie treści, coś w tym stylu. Gdy potrzebuję, gdy będziemy grali, no to zdecydowanie troszeczkę mniej, ale no jakiegoś YouTube'a myślę, że do, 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 do dnia na spokojnie, więc tutaj raczej nie będzie takich problemów. Oczywiście rozblokowanie tego urządzenia jest twarzą, co przed chwilą żeście widzieli, bo jak mnie nie widzi, nie chciał się rozblokować, ale jak już mnie tylko zobaczył, rozblokowanie tego sprzętu mamy. Na pokładzie jest jeszcze aparat. Mamy tutaj osiem megapikseli z tyłu, światło dwa zero i pięć megapikseli z przodu. Jeżeli chodzi o fotki, powiem Wam, no to nie jest urządzenie raczej do, do cykania zdjęć tak naprawdę, raczej jest to sprzęt, który ma służyć do tego, żeby działać, ale no to, to jest szeroki kąt standardowo, czyli może tak, <laughs> o, idąc od tej strony, mamy oczywiście powiększenia w tym sprzęcie, więc no widać tutaj, jak to mniej więcej wygląda. Fotograficznie, no po prostu bez rewelacji, no, no po prostu zrobicie, jak, jak będzie trzeba zrobić zdjęcie, to je zrobicie. Myślę, że nie będzie jakiegoś większego wstydu, chociaż przy jakichś takich większych zoomach z bliskiej odległości, gorszych warunkach oświetleniowych, to aż tak super tego typu rzeczy Wam nie wyjdą. No ale spokojnie. Do tego, co potrzebne jest ten tablet, to jak najbardziej na plus. No standardowo nie ma za dużo nainstalowanych śmieci, to mi się też podoba. No dobra, może jest Booking, jest Netflix, jest aplikacja do odtwarzania plików Office, kalkulator, menedżer plików, zegary. Standardowo ciekawa opcja jest to, że tylko klikniecie do góry, macie od razu wyszukiwanie. To mi się podoba, często przydatne. Tu oczywiście standardowe rzeczy do konfiguracji samego urządzenia. Od tej strony powiadomienia, widzicie, aktualizacje wszystkiego ciągle lecą. Wejdźmy sobie w ustawienia tego sprzętu. Co my się tutaj dowiemy? Są standardowe raczej rzeczy, ekran blokady, jasność. No tryb ciemny, jeżeli ktoś chce, no to zawsze na propsie, chociaż tutaj nie jest AMOLED, ale w ciemnym raczej zawsze fajniej wygląda, chociaż do, do filmu ładniej wygląda. Jasne, ustawienie jasności, schematy kolorów, tu możecie sobie się jak najbardziej pobawić, więcej opcji łączności. Klasyka, to co w większości sprzętów Xiaomi, jeżeli chodzi o system, jest na pokładzie. Jeszcze sobie tylko, o, gdzie to będziemy mieli, niech ja sobie przypomnę, upewnijmy się, co tu jest za Android na pokładzie. Mam tak naprawdę Xiaomi HyperOS jeden zero kropka sześć, to jest chyba najbardziej aktualna wersja Android. To jest czternastka na pokładzie, czyli w przypadku tabletów ważna sprawa, gdyż one nie są aż tak bardzo często aktualizowane u większości producentów jak smartfony, więc lepiej kupić z nowszym Androidem, żeby później nie mieć problemu z zabezpieczeniem Androida. Są z listopada, mamy styczeń, nie tak źle, ale jest tak jak jest. No i praktycznie obsługa urządzenia wydaje mi się spoko do, do takich bardziej mniej, że tak się wyrażę, wymagających jakichś tematów. Jak najbardziej sprzęt się nada, jeżeli potrzebujecie czegoś, co, o, oczywiście reklamy, czegoś, co będzie sprzętem, który, mówiąc krótko, jest potrzebny do tego, żeby właśnie jakaś wasza wasze maleństwo albo, albo nawet sami potrzebujecie czegoś niedrogiego do, do użytkowania, to myślę, że jak najbardziej można się skusić na ten sprzęcik. I takie moje wnioski jako taki podstawowy tablet, od którego, który ma po prostu działać. Pograć w jakieś prostsze gry, korzystać z internetu, z multimediów. Jak najbardziej na tak, bezproblemowo się sprawdzi. Fakt, mogłaby być troszeczkę większa jasność i większa rozdzielczość, no ale nie ukrywajmy się tutaj, jakby kwota, za którą za niego musimy zapłacić, jakby definiuje pewne elementy, które będą w nim, więc ja bym nie narzekał w tej cenie jak najbardziej na tak. Tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej.